Świadomą pielęgnację, tak dużo mam tych baby hairów wszędzie i nie umiem ogarnąć swojej fryzury aktualnie. Cześć, witam Was w dzisiejszym filmiku, który będzie pierwszym filmikiem reakcyjnym, w którym chciałabym właśnie zareagować na mój pierwszy filmik z project comeback, czyli z mojego powrotu do formy po ciąży. Ok, z tyłu możecie słyszeć małego, bo on się bawi na swojej macie, tam widzicie nawet w sumie troszeczkę. Ale właśnie dzisiejszy filmik chciałabym poświęcić takiej reakcji na mój pierwszy filmik, w którym właśnie który był pierwszym filmikiem właśnie z mojego projektu powrotu do formy po ciąży i porodzie, który był nagrany przeze mnie jakoś chyba dwa miesiące po porodzie mojego synka. Aktualnie jesteśmy takie 5,5 miesiąca po porodzie, więc no, troszeczkę czasu minęło. Dlaczego nie patrzę w kamerę? <laughs> Dlatego, że szukam tego filmu. Także wybaczcie jeszcze chwilkę. Okay, ja ten filmik będę tutaj sobie oglądać na komputerze. Nie wiem, czy uda mi się go tutaj puścić dla Was, bo ja w sumie nie robiłam tego nigdy, więc zobaczymy, czy się tak uda. Jak tak, to super, jak nie, no to sobie obejrzycie ten filmik po prostu oddzielnie, jeśli będziecie mieli oczywiście ochotę. Chciałabym właśnie do tego filmu się tak jakby odnieść, w jakiś sposób to teraz jest u mnie, co po prostu się zmieniło, co robię i tak dalej. No i zobaczymy. Ojejku, ja wtedy byłam pomalowana, teraz nie jestem. Huhu. Już się chyba przyzwyczailiście do tego, że ja się rzadko kiedy maluję, co nie?
Ale po tym miesiącu zrobię taki Q&A, w którym będę wam te wszystkie pytania odpowiadać.
Matko, jaki to jest długi wstęp tego, kurde. Okej, na początku pokazuję swój brzuch, swoją figurę. I powiem Wam, że jeśli chodzi o to, to szczerze mówiąc zbyt dużo się nie zmieniło. Ale proszę pana, proszę pana, czyli będziemy mieć aktualnie tutaj kolegę, który nam będzie asystował. Szczerze mówiąc, zbyt dużo się nie zmieniło, wracając do tego, co mówiłam. Troszkę wydaje mi się, że ta skóra jest jeszcze bardziej wiotka, bo po prostu schudłam trochę jeszcze i przez to wydaje mi się, że ta skóra jest wiotka jeszcze bardziej, szczególnie przy pępku. Kiedyś Wam pokażę, <laughs> jak wyglądam aktualnie. I tak, do tego rozstępy faktycznie troszeczkę się zmniejszyła ich widoczność, ale nie za dużo. Ok, musiałam przerwać i nakarmić go i położyć do spania, bo inaczej byśmy nic nie nagrali.
Chciałabym wprowadzić zdrowe posiłki do mojego jadłospisu. Chciałabym lepiej zarządzać moim dniem, <laughs> jeśli chodzi o jedzenie. Do tego skupię się też na tym, żeby pić jak najwięcej wody w ciągu dnia.
Ok, jeśli chodzi o zdrowe jedzenie, to No cóż, jest ciężko, powiem Wam szczerze, jest ciężko naprawdę. Próbowałam bardzo dużo znowu różnych diet w czasie tego. Próbowałam robić te zielone koktajle codziennie rano na śniadanie, na pierwszy posiłek w ciągu dnia. O tym też właśnie mówiłam w jednym filmie, że kiedyś o tym wspomnę, bo myślałam, że to jest fajna opcja. Była fajna opcja, ale na jakiś krótki okres czasu, bo kiedy jest naprawdę ciężko, któregoś tam ranka, jak mały po prostu jest zmierzły i jest naprawdę ciężko, jeśli chodzi o śniadanie, to wtedy to jest trochę skomplikowane, bo to trzeba po prostu robić. Trochę to trwa zrobienie tego, no faktycznie to nie trwa jakoś mega długo, ale jednak trochę to trwa. Do tego jest tak dość głośno rano, a jak na przykład wszyscy śpią w domu, no to ciężko, żeby po prostu miksować to. Tylko później przeszłam na intermittent fasting, czyli ten przerywany post, w którym zjadłam od godziny 10 do 18. I tutaj też był problem, bo w różnych porach mały spał rano. To znaczy, no na przykład raz zdarzało się, że szedł spać na tą poranną drzemkę o 8:30 i wtedy bałam się, że nie zdążę, no i zazwyczaj raczej bym nie zdążyła do tej 10 odczekać tak, żeby zdążyć sobie jeszcze zrobić to jedzenie i je zjeść przed jego wstaniem z tej porannej drzemki. Dlatego to też było ciężkie, musiałam wtedy jeść wcześniej i później wieczorem jeść też wcześniej. I później w nocy, jak wstawałam do małego, to burczało mi w brzuchu. <laughs> Dlatego jednak to było ciężkie. Kolejna taka rzecz, która nie wyszła i przez kilka dni była spoko, a później już nie bardzo. No i teraz przeszłam na po prostu zmniejszoną kalorykę posiłków, czyli tak jak właśnie mówiłam w tym filmie. Znowu próbuję tą taką podstawą podstaw dietetyki, czyli po prostu deficytem kalorycznym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Pić jak najwięcej wody w ciągu dnia, a jeśli chodzi o aspekt
Jeśli chodzi o wodę, to piję dużo. Różne dni jest różnie, ale ogólnie staram się dużo pić wody.
fizyczny, to chciałabym, i tutaj jest właśnie też nawiązanie do tej kondycji, to chciałabym po pierwsze prowadzić jak najczęściej w ciągu tygodnia trening cardio.
Cardio nul, totalnie nie. Przez jakiś czas fajnie było, bo chodziłam z małym na spacery, teraz już nie chodzę z nim na spacery. Chodzi z nim na spacery babcia, ja w tym czasie, kiedy on jest na spacerze, to albo śpię, albo coś tu sprzątam, bo teraz ma bardzo zły okres, jeśli chodzi o spanie w nocy, dlatego muszę to odsypiać jakoś w dzień. Dlatego cardio, no ciężko jest teraz.
Nie robię zbytnio. Ok, trening siłowy, no nie bardzo, <laughs> w sensie nie, przez pewien czas ćwiczyłam z taką youtuberkę, znalazłam na internecie Blogilates. Fajna, naprawdę fajna i będę do niej powracać, bo ma fajne filmiki, które są bardzo krótkie, takie 5, 10, 15 minutowe i naprawdę angażujące. Także będę do niej wracać i na pewno do niej powrócę, jak będę miała taki czas, że będę po prostu na siłach, żeby ćwiczyć. Jeśli chodzi o właśnie treningi siłowe, także powrócę do niej. Na razie odkładam to na potem.
Do tego chciałabym wprowadzić ćwiczenia na rozejście się tych mięśni prostych brzucha, ponieważ niestety mnie to też dopadło. Ćwiczenia będą łagodne. Później, w późniejszym czasie, jak już będę po wizycie u lekarza, to chciałabym bardziej angażujące, bardziej wymagające.
Byłam po wizycie u lekarza, jestem po wizycie u lekarza już jakiś czas temu. Cóż, lekarz nic takiego konkretnego mi nie powiedział na ten temat, także działam tak mniej więcej intuicyjnie, ale jeśli chodzi o ćwiczenia na ten mięśnie, na ten rozstaw mięśni brzucha, to właśnie te ćwiczenia wykonuję aktualnie i wykonuję je tak mniej więcej no na razie od tygodnia, bo miałam taki kryzys i nie robiłam nic przez pewien czas, kiedy właśnie mały zaczął mieć problemy z tym spaniem i w ogóle, no też nie będę się w żaden sposób tutaj, nie będę szukać wymówek, tylko po prostu no zaprzestałam wszystkiego przez jakiś okres, po prostu no każdy ma jakieś takie kryzysy. Ja ten kryzys miałam i nie robiłam nic przez jakiś tam okres czasu. No i teraz właśnie przeszłam na przede wszystkim przeszłam na takie zdrowe wyleczenie się, na takie zdrowe podejście do tego, żeby to wszystko trwało spokojnie, powoli, delikatnie. I myślę, że to jest dobre. I właśnie teraz przede wszystkim skupiam się na tym, żeby te mięśnie się zeszły i dlatego nie ćwiczę za dużo typowo siłowo, z tego względu, że wiem, że dużo ćwiczeń pogłębia tą chorobę, no bo to jest chyba choroba, ten rozstaw, pogłębia to, przeszkadza bardziej niż pomaga w naprawie tego, dlatego staram się teraz odpuścić sobie trochę siłowych ćwiczeń, tylko właśnie skupić się na tych ćwiczeniach, na ten rozstaw mięśni. Ewentualnie postaram się w najbliższym czasie jakieś tam cardio u siebie wprowadzić.
Jeśli chodzi teraz o tą widoczność moich rozstępów, to Rzeczy, które chciałabym wprowadzić, to są po pierwsze smarowanie się, nawilżanie olejami, takimi specjalnymi przeznaczonymi do tego.
Smarowanie się, nawilżanie olejami. <laughs> Tutaj wprowadziłam jedynie raz na jakiś czas smarowanie się olejem z orzechów makadamia, bo on jest nie aż tak mocno oleisty, to znaczy nie zostawia takiego oleju na skórze, a ja tego nienawidzę, szczególnie teraz latem, jak się pocę w nocy, to jest makabra. Także tego nie stosuję, tylko ten olej z orzechów makadamia. Do tego staram się nawilżać, zaraz Wam pokażę, jakim kremem. Używam takiego kremu z Ziai, on jest jakiś taki ujędrniający po porodzie. Stosuję go już jedno takie pudełeczko zużyłam, teraz mam drugie i jest, myślę, ok. Także stosuję go po prostu, przede wszystkim chodzi mi o nawilżenie skóry.
Do tego chciałabym wprowadzić też stosowanie galaretki aloesowej, takiego czystego aloesu.
Stosowałam galaretkę aloesową, stosowałam czysty aloes na te moje rozstępy i nadal stosuję, tylko już tak mniej regularnie, ale ogólnie myślę, że te nawilżanie to jest jedna z najbardziej regularnych rzeczy, jeśli chodzi o <laughs> mój projekt comeback po porodzie, którą stosuję cały czas przez te miesiące.
Do tego taki bardziej inwazyjna metoda to jest mikronakłuwanie. Chciałabym.
Jeśli chodzi o mikronakłuwanie, to o tym chciałabym kiedyś nagrać oddzielny filmik i o tym chyba też mówiłam w tym <laughs> filmie, że właśnie będę chciała nagrać ten oddzielny filmik, ale właśnie jeśli chodzi o to mikronakłuwanie, to stosowałam je regularnie cały czas, później zaprzestałam totalnie go stosować, bo stwierdziłam, że nic to nie działa i teraz znowu zaczęłam. I teraz widzę efekty naprawdę, także tutaj po prostu trzeba czasu i to dużo czasu, bo efekty widać w przeciągu 3 miesięcy od stosowania nawet, także ta skóra się po prostu musi zregenerować, więc naprawdę warto poczekać na efekty. Ok, także to jest wszystko, jeśli chodzi o to, co w tym filmie zawarłam. Powiem Wam szczerze, że myślałam, że tego jest więcej, ale tak, ogólnie jak każdy, wydaje mi się, mam wzloty i upadki, jeśli chodzi o jakieś moje założenia i moim założeniem właśnie jest powrót do formy. Miało być w 9 miesięcy po porodzie, myślę, że będzie to rok, tak jak większość osób mówi, że właśnie taki rok potrzebny jest na regenerację. Chciałabym, żeby to teraz wszystko szło tak bardziej naturalnie i spokojnie niż na początku tego, że po prostu na początku chciałam wszystko naraz na siup u siebie wprowadzić i przez to to się nie udało. <laughs> Po prostu no, nie udało mi się to <laughs> wprowadzenie tego wszystkiego, co sobie tutaj zawarłam w tym filmiku.
do mojego życia, no bo jednak dużo się zmieniło i mimo że te wszystkie rzeczy udało mi się kiedyś pogodzić u siebie, większość przynajmniej tych rzeczy udało mi się kiedyś pogodzić u siebie przed porodem i przed zajściem w ciążę, to teraz jednak jest ciężej, bo mam jeszcze drugą osobę, którą muszę się zająć i to 24 na dobę. Dlatego no jednak powinniśmy sobie zdać z tego sprawę, że to jest dużo, dużo cięższe. Także tak, no postaram się właśnie jak na razie zmniejszyć swoje oczekiwania, <laughs> jeśli chodzi o właśnie takie powrót, no, ten powrót do formy po ciąży i porodzie. Także tak, no na razie postaram się właśnie jedynie wprowadzić ten deficyt kaloryczny, żeby codziennie starać się liczyć te kalorie i ogarnąć to, żeby później móc przejść na intuicyjne jedzenie. Ale właśnie na razie chciałabym liczyć te kalorie i żeby było tego dość mało. Jak na razie mam do tego predyspozycję, bo jest lato i jest dużo owoców, warzyw, które mają tych kalorii mało, więc mogę sobie po prostu zwiększać objętość mojego posiłku, nie dodając zbyt dużo kalorii. Tak, no to jest to właśnie, co chciałabym wprowadzić, jeśli chodzi o jedzenie, więc nie chcę takich dużych zmian, tylko po prostu takie małe zmiany, które dadzą jakieś efekty po jakimś czasie. Druga sprawa to dalej chcę kontynuować te mikronakłuwanie i te ćwiczenia na rozstaw mięśni brzucha. Chciałabym je stosować przez przynajmniej 3 kolejne miesiące, do 9 miesiąca, no tak, do 9 miesiąca po porodzie, czyli 3,5 miesiąca w sumie. Jeśli będę widzieć efekty wcześniej, to wtedy po prostu zacznę stosować już jakieś ćwiczenia inne. Jak na razie chciałabym tylko i wyłącznie skupić się na tych ćwiczeniach, ewentualnie wprowadzić jakieś cardio. Także tak, jak widzicie, już teraz zdecydowanie zmniejszyłam swoje takie oczekiwania i te wszystkie rzeczy, które chciałabym wprowadzić, czyli po prostu kontynuowanie nawilżania i mikronakłuwania. To już wprowadziłam, to już jest u mnie nawykiem, także to nie będzie żadnym problemem u mnie. Chciałabym właśnie wprowadzić nawyk stosowania tych ćwiczeń. Do tego jeszcze właśnie ten deficyt kaloryczny i ta układanie diety. Myślę, że będę to robić w ten sposób, że po prostu wieczorem, jak już mały będzie spał, będę siadała do tego i starała się ułożyć sobie dietę na kolejny dzień, czyli to, co będę chciała jeść kolejnego dnia. I to jest wszystko. Także jak widzicie, każdy ma jakieś wzloty, każdy ma jakieś upadki i nie każdemu wychodzi to, co sobie na początku założył i to jest normalne i to jest Po prostu naturalne. Niekiedy po prostu nie wychodzi to, co sobie założyliśmy i ważne jest wtedy to, żeby się nie poddawać i dalej działać z tym, co nam się udało zrobić, co nam się udało wprowadzić w swoim życiu. Ja jestem ciekawa, jestem szczęśliwa, że jakieś tam nawyki u mnie się udało mimo wszystko zdrowe wprowadzić i uzyskać. Także tak, to jest wszystko, jeśli chodzi o ten film. Jeśli macie jakieś pytania albo jakieś swoje problemy w związku właśnie z powrotem do formy i takimi rzeczami, to zapraszam Was serdecznie do zostawiania komentarzy. Mam nadzieję, że zrobimy taką fajną ligę motywacyjną w komentarzach i w moich filmach, żebyśmy razem się motywowali nawzajem w działaniu jakimkolwiek, bo to nie musi być wcale powrót do formy po ciąży, po porodzie. Może to być po prostu powrót do formy taki zwykły, jaki chcielibyście wprowadzić, albo nawet nie do formy, wystarczy, że chcecie jakieś wprowadzić zdrowe życie <laughs> do siebie, do swojego funkcjonowania. Także tak, to jest wszystko, jeśli chodzi o ten film. Zapraszam serdecznie do zostawienia łapeczki w górę, do komentowania właśnie tego filmu i do subskrypcji mojego kanału, żebyście zostali na dłużej razem ze mną <laughs> po więcej motywacyjnych filmików. I tak, życzę Wam miłego tygodnia. Pa, pa!